Na brodę Merlina. Pamiętacie to słynne powiedzenie często używane wśród czarodziejów? Dotyczy ono oczywiście niezwykle potężnego, legendarnego czarodzieja Merlina, który był wspomniany kilka razy w książkach, filmach oraz grach z serii o Harrym Potterze. Ale kim on tak właściwie był i dlaczego jest nazywany jednym z najpotężniejszych czarodziejów posiadającym ogromną magiczną moc? Na te oraz inne pytania postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym materiale. Zapraszam do oglądania. Merlin przyszedł na świat w epoce średniowiecza około 982 roku lub później. Już w młodości wykazywał niezwykłe zdolności magiczne, które wykraczały daleko poza umiejętności jego rówieśników. Różne legendy głoszą, że jego talent do magii objawiał się m.in. poprzez rzucanie skomplikowanych zaklęć bez użycia różdżki, pojawianie się i znikanie bez uprzedzenia, a także przewidywanie przyszłości poprzez wizje czy prorocze sny, a nawet oddziaływanie na pogodę. Niektórzy mówią, że potrafił także modyfikować swój wygląd, zmieniając się w dziecko, starca, kobietę oraz przeróżne zwierzęta. Jest to dosyć ciekawe, zważywszy na to, że w serii o Harrym Potterze nie ma mowy o postaci, która jako animag potrafiłaby się transmutować w więcej niż jedno stworzenie. Naturalne predyspozycje do manipulowania magią były u Merlina tak silne, że wzbudzały podziw wśród innych czarodziejów w jego otoczeniu. Mawiali oni, że z pewnością zostanie wielkim magiem, który wiele wniesie do historii czarodziejskiego świata. Kiedy Merlin został przyjęty do Szkoły Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie, jego reputacja niezwykle utalentowanego młodego czarodzieja już wtedy nie była tajemnicą. Chłopak od razu został przydzielony do domu Salazara Slytherina. Fakt ten jest dosyć istotny, ponieważ Slytherin jako dom w Hogwarcie znany był z przyciągania ambitnych, przebiegłych i zdolnych czarodziejów, którzy mieli predyspozycję, by wiele osiągnąć w życiu. Jak można się domyślić, Merlin podczas nauki szybko zyskał szacunek i podziw zarówno wśród swoich rówieśników, jak i nauczycieli. Był on tematem licznych rozmów w całej szkole, a niektórzy profesorowie dostrzegali w nim przyszłego mistrza magii, gdyż jego umiejętności wykraczały daleko poza program nauczania. Warto dodać, że Merlin prawdopodobnie był uczniem samego Salazara Slytherina, jednego z czterech założycieli Hogwartu. Biorąc pod uwagę, że obydwaj czarodzieje żyli w okresie średniowiecza, ta teoria wydaje się bardzo możliwa. Relacja między nimi mogła mieć zatem ogromny wpływ na rozwój młodego Merlina, pomagając mu jeszcze bardziej doskonalić umiejętności i zgłębiać tajemnice magii. Jak już wspomniałam, Merlin nie był typowym uczniem. Zafascynowany starożytną magią i ukrytymi sekretami Hogwartu, poświęcił wiele czasu na własne badania i eksplorację pięciu tajemniczych pomieszczeń w szkole. Te pomieszczenia, znane również jako przeklęte krypty, kryły w sobie potężną magię i zagadki, których cel istnienia dla większości uczniów czy nauczycieli nie był znany. Ten niezwykle utalentowany ślizgon był jednym z niewielu, którzy zdołali zgłębić te tajemnice, choć tak naprawdę nie wiadomo, co dokładnie udało mu się odkryć. Niektórzy twierdzili, że w kryptach tych znajdowały się bezcenne starożytne artefakty, inni zaś, że jest w nich ukryta jakaś ciemna moc. Jak było naprawdę, nie wiemy do dziś, a dla wielu pomieszczenia te pozostały jedynie legendą.
Mówiono, że różdżka Merlina wykonana była z angielskiego dębu. Nie wiadomo do końca, czy czarodziej ten nabył ją w którymś ze sklepów różdżkarskich, czy też zważywszy na swoje ponadprzeciętne zdolności sam ją stworzył. Natomiast faktem jest, że angielski dąb symbolizował ogromną siłę, wytrzymałość oraz głęboką więź z naturą, co pasowało do postaci Merlina. Niestety nie mamy stuprocentowego potwierdzenia, czy przypuszczenia dotyczące jego różdżki są prawdziwe, czy też nie, ponieważ jego grobu do tej pory nie odnaleziono. Swoją drogą, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat różdżek, czy też właściwości wszystkich rodzajów drewna, zapraszam do sprawdzenia moich poprzednich materiałów. Link do tych filmów znajdziecie w przypiętym komentarzu. Wracając, Merlin znany był również ze swojej niezwykłej zdolności w wielu dziedzinach magii, w tym tworzeniu własnych zaawansowanych zaklęć. Szło mu na tyle dobrze, że szybko zyskał sobie przydomek Książę Zaklinaczy. Jego prace nad strukturą czarów mogły zatem stać się fundamentem wielu współczesnych teorii magicznych, łącząc starożytną wiedzę z nowymi odkryciami i inspirując wielu uczonych i badaczy do kontynuowania jego dzieła. Jak już mówiłam, często przypisuje się mu stworzenie licznych potężnych czarów, które były używane przez kolejne pokolenia magów. Jakie to były dokładnie czary, tego niestety nie wiemy. Niektórzy twierdzą jednak, że dobrze nam znane zaklęcie rozbrajające Expelliarmus, które wielokrotnie ratowało naszych bohaterów serii przed niebezpieczeństwem i pozwalało im wręcz natychmiastowo wygrywać pojedynki, było dziełem samego Merlina. Natomiast według autorki standardowej księgi zaklęć Mirandy Goshawk, zaklęcie to zostało wymyślone przez niejaką Elizabeth Smedling, żyjącą w XIV wieku. No cóż, zdania ekspertów są podzielone, jednak sądząc po tym, że Merlin miał wszechstronny magiczny talent, wcale nie zdziwiłabym się, gdyby to on okazał się twórcą wspomnianego zaklęcia oraz wielu innych, których pochodzenie nie do końca jest nam znane. Po ukończeniu edukacji w Szkole Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie, Merlin udał się na dwór króla Artura, gdzie stał się jego zaufanym doradcą, pomagając mu podczas panowania. Według legendy, a właściwie legend, jego droga do tej roli była pełna niezwykłych i dość dramatycznych wydarzeń. Pierwsza z nich dotyczy króla Vortigerna, niegdyś wybitnego władcy Brytów. Vortigern miał ambitny plan otoczenia swojego zamku potężnym murem, jednakże każda próba budowy kończyła się niepowodzeniem. Z jakiegoś powodu świeżo postawione mury ciągle się osuwały. Zdesperowany i zdezorientowany władca wezwał do siebie druida imieniem Joram, który stwierdził, że jedynym sposobem na rozwiązanie tego problemu jest ofiarowanie chłopca bez ojca, którego krew powinna zostać zmieszana z zaprawą murarską. Tym chłopcem okazał się oczywiście Merlin, który jako bystry i utalentowany czarodziej szybko zorientował się, że Joram pragnie się go po prostu pozbyć, widząc w nim potencjalne zagrożenie ze względu na drzemiącą w nim ogromną moc. Postanowił więc zaryzykować i zaproponował Vortigernowi układ. Jeśli rozwiąże tajemnicę osuwających się murów, wówczas Joram straci życie, a jeśli nie, wówczas spełni oczekiwania druida. Władca zgodził się na tę propozycję, dając Merlinowi szansę wykazania się swoją wiedzą i umiejętnościami. Czarodziej szybko odkrył, że problemem są podziemne wody znajdujące się pod fundamentem zamku, które utrudniają dalszą budowę. Powiedział również, że w tych wodach mieszkają dwa smoki, jeden mleczno-biały, a drugi zaś krwawo-czerwony.
Władca polecił więc wykopać studnię, do której natychmiast napłynęła woda. Następnie rozkazał osuszyć grunt wokół zamku, a wtedy spod ziemi wyleciały wspomniane wcześniej smoki. Tym sposobem Merlin został doradcą Vortigerna, a w późniejszych czasach króla Artura, natomiast Joram zgodnie z umową został ścięty. Druga wersja legendy mówi, że początkowo Merlin był doradcą Uthera Pendragona, legendarnego króla Brytanii. To właśnie dzięki magii Merlina Uther zdołał wejść do zamku, gdzie mieszkała Igerna, żona księcia Kornwalii Gorliosa, a w późniejszym czasie matka Artura. Po co król chciał dostać się do zamku? Otóż Uther był głęboko zakochany w Igrenie i planował pozbyć się jej ówczesnego męża, by móc pojąć kobietę za żonę. Merlin obiecał, że za pomocą magii zmieni króla na jedną noc w męża Igreny, pod warunkiem, że ten wycofa swoje wojska spod zamku. Uther zgodził się na ten plan, widząc w nim jedyną szansę na zrealizowanie swoich pragnień. Jednakże mimo wcześniejszej umowy tej samej nocy władca Brytanii oszukał Merlina. Zamiast wycofać wojska tak jak obiecał, postanowił wykorzystać okazję i wraz z armią wyruszył do siedziby Gorliosa. W wyniku tego ataku książę Kornwalii stracił życie, a Uther wkrótce pojął Igrenę za żonę. Z ich niezbyt szczęśliwego małżeństwa narodził się Artur, który od razu został oddany na wychowanie do Merlina, czarodzieja, który przyczynił się do jego poczęcia. Artur długo nie był świadomy swojego królewskiego pochodzenia, aż do dnia, kiedy w wieku 15 lat jako jedyny zdołał wyciągnąć legendarny miecz Excalibur ze skały, stając się dzięki temu prawowitym królem Kamelotu. Jak sami widzicie, zarówno w jednej, jak i drugiej wersji legendy Merlin pod koniec zostaje doradcą króla Artura, podobnie zresztą jak to jest przedstawione w uniwersum Harry'ego Pottera. Swoją drogą warto wspomnieć, że w społeczności czarodziejów powszechnie uważa się, że Merlin przyjaźnił się z Sir Cadoganem, rycerzem z portretu na siódmym piętrze w Hogwarcie, tym samym, który po ataku Syriusza Blacka dzielnie strzegł wejścia do wieży Gryffindoru. Według opowieści Cadogan pomógł Merlinowi zdobyć pozycję wśród rycerzy Okrągłego Stołu, czyli w skrócie grupy rycerzy króla Artura, których misją było odnalezienie legendarnego kielicha, świętego Graala. Merlin w tamtym okresie był także wrogiem przyrodniej siostry króla o imieniu Morgana Le Fay. Morgana była niezwykle potężną czarownicą, która praktykowała czarną magię i często knuła przeciwko swojemu bratu. Z tego też względu stała się największą przeciwniczką Merlina, gdyż swoimi działaniami stanowiła zagrożenie dla całego królestwa, a on czuł się zobowiązany, by to królestwo bronić. Mówiono, że kobieta odznaczała się na tyle potężną mocą, że wielu uznawało ją za żeński odpowiednik Merlina, choć oczywiście w odróżnieniu od niego zajmowała się ona mroczną stroną magii i miała zupełnie inne cele. Podczas gdy Merlin dążył do pokoju, Morgana kierowała się chęcią władzy, często działając na szkodę innych. Konflikt między nimi stał się legendą, ukazując ich diametralnie różne podejścia do magii oraz władzy. Jeśli chodzi o charakter Merlina, warto wspomnieć, że od zawsze wierzył, że społeczeństwo czarodziejów powinno pomagać Mugolom i żyć z nimi w zgodzie. Mimo trudnych czasów średniowiecza, kiedy to czarodzieje delikatnie mówiąc często spotykali się z prześladowaniem ze strony osób niemagicznych, Merlin wykazywał się wyjątkowo odważną postawą i dążył do budowania harmonii między tymi dwiema społecznościami. Aby zrealizować swoją wizję pokojowego współistnienia czarodziejów i Mugoli, postanowił założyć zakon Merlina.
Była to organizacja mająca na celu m.in. promowanie mugolskich praw. Zakon działał także na rzecz ochrony Mugoli przed nadużywaniem magii ze strony czarodziejów, wprowadzając zasady zakazujące używania czarów w sposób szkodliwy dla przedstawicieli niemagicznych osób. Pomimo wzajemnych konfliktów, Merlin wierzył, że jedynie poprzez współpracę i wzajemne zrozumienie można osiągnąć prawdziwy pokój. Ten wielki czarodziej aktywnie angażował się w pomoc Mugolom. Uczył czarodziejów, aby używali swoich zdolności w sposób, który mógłby przynieść korzyści wszystkim ludziom, niezależnie od pochodzenia. Działał jako mediator w konfliktach między społecznościami, starając się znaleźć rozwiązania, które byłyby sprawiedliwe dla obydwu stron. Jego działania miały na celu pokazanie, że magia może być używana dla dobra wspólnego, a nie tylko dla osiągania osobistych korzyści. Dzięki swoim wysiłkom zyskał szlachetną reputację. Jego zasady i wartości przetrwały wieki, stając się fundamentem dla większości współczesnych czarodziejów, którzy starają się żyć w zgodzie z Mugolami. Sam zakon, mimo że został założony w średniowieczu, nadal jest symbolem szlachetności, etycznego używania magii oraz życia w zgodzie ze sobą, niezależnie od posiadania zdolności magicznych. Ciekawostką jest, że uczniowie przydzielani do Slytherinu byli szczególnie dumni z faktu, że najsłynniejszy czarodziej w historii, Merlin, został przydzielony do tego samego domu co oni. Jego legendarne osiągnięcia i potężne zdolności magiczne były dla wielu ślizgonów źródłem inspiracji i powodem do dumy. Jednakże jest to także paradoks, gdyż większość z nich wyznawała ideę wyższości i ignorowała fakt, że Merlin w rzeczywistości był obrońcą praw Mugoli i gardził supremacją czystej krwi, widząc w niej jedynie źródło konfliktów i niesprawiedliwości. Myślę, że Merlin swoją postawą, którą wyznawał i promował przez całe swoje życie, udowodnił, że przynależność do Slytherinu nie oznaczała automatycznie zła czy moralnego zepsucia. Swoim działaniem pokazał, że cechy takie jak spryt, ambicja i wytrwałe dążenie do celów mogą iść w parze z dobrocią i sprawiedliwością. Podsumowując, Merlin był potężnym czarodziejem i wzorem dla innych z wielu powodów, które obejmują jego niezwykły talent, umiejętności oraz etyczne podejście do magii. Już w młodości wykazywał niezwykłe zdolności magiczne. Jego talent wyróżniał go spośród innych czarodziejów i sprawił, że szybko stał się uznany za jednego z najpotężniejszych magów swojego czasu. Był biegły w różnych dziedzinach magii, od uroków i zaklęć po wróżbiarstwo, starożytną magię czy też magię runiczną. Jego wiedza była tak obszerna, że w zasadzie mógł nauczać i doradzać innym czarodziejom w praktycznie każdej dziedzinie. Sam stworzył wiele zaklęć i uroków, które z pewnością miały ogromny wpływ na rozwój magii. Jego przydomek Merlin, książę zaklinaczy, mówił sam za siebie. W przeciwieństwie do potężnych czarodziejów, takich jak Grindelwald czy Voldemort, Merlin nigdy nie wykorzystywał swojej potęgi do złych czy egoistycznych celów. Jego działania były zawsze ukierunkowane na dobro ogółu i ochronę niewinnych. Zawsze walczył o równość i sprawiedliwość, co udowodnił, zakładając zakon Merlina, który miał na celu pomoc Mugolom i pokojowe współistnienie między ich światem a światem czarodziejów.
Mimo że Mugole w tamtym okresie często prześladowali takich jak on, Merlin zdawał sobie sprawę, że ich działania wynikały z lęku. Pragnął pokazać, że nie mają się czego bać, gdyż zarówno czarodzieje, jak i Mugole mogą żyć w harmonii bez niepotrzebnych konfliktów. Według mnie Merlin był potężnym czarodziejem nie tylko ze względu na swoje wyjątkowe zdolności, ale przede wszystkim dzięki swojemu podejściu do magii jako narzędziu do czynienia dobra. Jego życie i dokonania pokazują, że prawdziwa potęga leży w mądrości, odpowiedzialności i dążeniu do sprawiedliwości, co czyni go wzorem do naśladowania dla wszystkich czarodziejów. Jako jeden z najważniejszych czarodziejów w historii, Merlin na zawsze pozostał w pamięci społeczności czarodziejskiej. Witraże w klasie historii magii przedstawiające jego postać przypominają uczniom Hogwartu o jego mądrości i osiągnięciach. Wizengamot, najwyższy organ sądowy, przyznaje Order Merlina osobom, które zasłużyły się wyjątkowymi czynami poprzez służbę magicznej społeczności czy poświęcenia w imię wyższych celów. Jego portret umieszczony przy Wielkich Schodach znalazł swoje miejsce tuż obok portretu Sir Cadogana, jego przyjaciela i współtowarzysza, co podkreśla znaczenie ich relacji oraz wspólnych doświadczeń w służbie na dworze króla Artura. Merlin został także umieszczony na kartach czekoladowych żab, co sprawia, że jego wizerunek i historia są dostępne dla młodych czarodziejów, którzy kolekcjonują te popularne karty. Swoją drogą Harry Potter zdobył taką kartę podczas swojej pierwszej podróży do Hogwartu, co mogło stanowić niejako symboliczne rozpoczęcie jego własnej przygody w świecie magii. 31 lipca 1998 roku prorok codzienny ogłosił Dzień Pamięci Merlina, który miał uczcić jego wkład w rozwój magii oraz promowanie pokoju. Warto także dodać, że Merlin w późniejszych latach swojego życia namalował portret, który zaczarował w taki sposób, by mówił i zachowywał się jak on sam. Portret ten został umieszczony w Hogwarcie i służył jako źródło wiedzy dla przyszłych pokoleń czarodziejów. Merlin zadbał o to, aby jego magiczny wizerunek nauczał mieszkańców szkoły o tajemnicach podziemi, ukrytych skarbach oraz o łamaniu przekleństw. Choć miał na celu przekazywanie cennej wiedzy, ostrzeżenia, które dawał, były często zagadkowe i trudne do zrozumienia, co sprawiało, że wielu uczniów miało trudności z ich praktycznym zastosowaniem. Niemniej obecność portretu Merlina w Hogwarcie była symbolem jego trwałego wpływu na świat magii i przypominała o jego nieocenionym wkładzie w rozwój szkoły i tradycji. Jego portret inspirował również młodych czarodziejów do zgłębiania tajemnic w murach Hogwartu i odkrywania tego, co nieznane. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o postaci Merlina. Na zakończenie serdeczne podziękowania dla moich wspierających. Jeśli ty także chcesz dołączyć do grona wspierających i otrzymywać różne bonusy, zajrzyj do sekcji Wspieranie. Link znajdziesz również w opisie. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów dotyczących świata magii, kliknijcie w przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. A jeśli ten materiał przypadł Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się wrażeniami w sekcji komentarzy. Do usłyszenia. Cześć!